Kadeci, panowie generałowie, bo są z nami dowódcy Wojska Polskiego. Szanowni Państwo, ja bardzo się cieszę z tego, że po raz kolejny mam sposobność wręczenia nagród laureatom konkursów. Bardzo się cieszę ze spotkania z wami dzisiejszego. Bardzo się cieszę z tego, że klasy mundurowe są tak popularne. Bardzo cieszę się z waszych postępów w nauce i z waszej postawy, postawy patriotycznej. To niewątpliwie w perspektywie kolejnych lat wielka siła Polski, że młodzi ludzie decydują się na to, żeby pobierać naukę w klasach mundurowych, żeby jednocześnie szkolić się, żeby związać swoją przyszłość z Wojskiem Polskim. Bo jestem o tym przekonany, że większość z was, być może wszyscy, życzyłbym sobie tego, żeby wszyscy swoje życie zawodowe związali ze służbą w Wojsku Polskim. Szczególnie chciałbym pogratulować wyboru tym wszystkim, którzy rozpoczynają naukę w Wojskowym Ogólnokształcącym Liceum Informatycznym. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie żołnierzami Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. To jest nowy rodzaj wojsk, który formujemy. Jest z nami dowódca tych wojsk, pan generał Molenda, a więc wszystko przed wami. Życzę, żebyście pobierając naukę w liceum, później związali swoją drogę zawodową z Wojskiem Polskim. Będziecie, jestem o tym głęboko przekonani, świetnie przygotowani do tego, żeby służyć w Wojsku Polskim, żeby służyć właśnie w obronie cyberprzestrzeni. To jest wyzwanie dwudziestego pierwszego wieku, niezwykle istotne. Ale są z nami także kadeci z Liceum Lotniczego w Dęblinie. Wam życzę tego, żebyście służyli w Wojsku Polskim. Na jakich samolotach? Oczywiście na F trzydzieści pięć. To są samoloty najnowocześniejsze na świecie. To są samoloty, które już wkrótce trafią na wyposażenie polskich sił powietrznych. No i to jest dla was szansa, żebyście mogli, korzystając z tego najnowocześniejszego sprzętu, strzec nieba nad Polską, żebyście mogli sprawiać nam poczucie dumy z tego, że polscy piloci, bo zawsze tak było, polscy piloci są najlepsi na świecie, a w związku z tym, że dysponują najnowocześniejszym sprzętem, Polska jest bezpieczna. Ale żeby nie zostawić tak na boku innych rodzajów polskich sił zbrojnych, to życzę wam, pozostałym kadetom, żebyście z równą radością, zaangażowaniem i zapałem Wybrali ten rodzaj sił zbrojnych, który wam najbardziej odpowiada, bo wszyscy służymy ojczyźnie. Wszyscy dbamy o to, żeby Polska była bezpieczna. Powodzenia!